Witajcie w Holokronie Extra, gdzie ponownie odpowiadam na pytania, które zadajecie w komentarzach. Lecimy z kolejną piątką. Zapraszam. Co znajduje się w środku galaktyki w świecie Gwiezdnych Wojen? W samym środku galaktyki znajduje się głębokie jądro, które jest bardzo specyficznym miejscem. Gwiazdy leżą tam bardzo blisko siebie, przez co loty nadprzestrzenne są bardzo utrudnione, a czasami w ogóle niemożliwe. Same gwiazdy często kolidują ze sobą i wyrywają sobie nawzajem jądra. A wszystko to tuż koło wielkiej czarnej dziury. Mimo że życie bardzo rzadko występowało w tym regionie, jest tam kilka interesujących planet, m.in. Byss czy Tython. Każda z tych planet charakteryzowała się dość ciekawymi właściwościami i często występowały na nich różne anomalie. Czy był jakiś rycerz Jedi, który był niewrażliwy na moc? Teoretycznie nie, ale praktycznie było ich sporo. W odcinku o Radzie Jedi wspomniałem o korpusie służby Jedi. Przyjmowane tam były często osoby, które nie przeszły testów na Jedi oraz takie, które w ogóle nie były wrażliwe na moc. Jednak w strukturach zakonu traktowano ich na równi z rycerzami Jedi. Choć jak dla mnie to trochę takie pocieszanie kogoś na siłę, kto i tak nigdy nie będzie równy prawdziwemu użytkownikowi mocy. Jak niektórzy bohaterowie potrafią zrozumieć język droidów? Choć takich osób nie jest zbyt wiele, to z drugiej strony nie jest to jakaś niezwykła umiejętność. Droidy w świecie Gwiezdnych Wojen posługują się językiem binarnym, który jest przy okazji wokalizowany. Osoba, która spędza dużo czasu z danym droidem, może nauczyć się rozpoznawać niektóre tony i odczytać z kontekstu, o czym mówi droid. W większości przypadków jednak przydaje się droid protokolarny taki jak C-3PO, który przełoży piskliwe dźwięki astromecha na język BASIC. Czy ojciec Chewbacci przeżył? Jeśli tak, to co się z nim później działo? Tak, ojciec naszego włochatego Wookiego imieniem Attichitcuk, o ile dobrze to wymawiam, ma się dobrze, mimo że ma na karku 350 lat i wciąż potrafi nieźle walczyć. Jego dalsze losy nie są specjalnie znane, choć jego wcześniejsza historia jest dobrze udokumentowana. W opisie filmu znajdziecie link do jego biografii. Co wiadomo na temat mistrzyni Jedi z tej samej rasy co Yoda, którą poznajemy w Mrocznym Widmie? Chodzi tu oczywiście o mistrzynię Yaddle, która była członkinią Rady Jedi w okresie upadku Republiki. Jako jedna z niewielu Jedi miała pozwolenie na używanie techniki Morichro, która polegała na spowalnianiu funkcji życiowych przeciwnika aż do jego śmierci. Życie mistrzyni dobiegło końca na 26 lat przed bitwą o Yavin, niedługo przed rozpoczęciem wojen klonów w akcie poświęcenia, by ratować życie innym poprzez absorpcję broni biologicznej. To wszystko na dzisiaj, zadawajcie kolejne pytania, mogą być nawet totalnie z kosmosu albo z odległej galaktyki, na wszystko znajdzie się odpowiedź. Lajkujcie te najciekawsze i do zobaczenia w kolejnym odcinku Holocronu Extra. Niech moc będzie z wami.